To by się nie zwinęło.
Po, poprawimy później. Jesteście pani w stanie powiedzieć, ile straciłyście?
Z dwieście?
A u pani?
Na chwilę obecną do spłaty bodajże jest dwieście szesnaście tysięcy.
Też około dwustu tysięcy.
Około dwustu.
U mnie też dwieście albo nawet z komornikami około dwustu będzie.
A ja nie miałem zdolności kredytowej, ja nie wiem, jak one to zrobiły.
W sumie ponad milion złotych tutaj pani.
Ja też nie miałem zdolności
Ja też nie miałem. Ja mi nigdzie pięć tysięcy nie mogłem dostać, a tu nagle mi sto tysięcy zrobiło sobie.
W tym oto banku trzy były już pracownice tej placówki w podstępny sposób namawiały klientów do wzięcia kredytu. Działając przez kilka lat, doprowadziły do ruiny kilkadziesiąt osób, w tym także członków swoich rodzin. Niektórzy z pokrzywdzonych zgodzili się nam opowiedzieć, jak wyglądał ten proceder i czym dla nich się zakończył.
Zaczęło się to wszystko w ten sposób, że bliska mi osoba zaprosiła mnie do banku pocztowego. Znając moją sytuację materialną, zapytała się mnie, czy nie chciałbym jej polepszyć. Powiedziała, że obracają pieniędzmi na giełdzie walutowej, że dobrze się na tym znają, że absolutnie nie muszę obawiać się tego, że mógłbym coś stracić. Ja powiedziałem, że ja nie posiadam żadnych, żadnych oszczędności, które mógłbym zainwestować. Wtedy powiedziała, no ale przecież jesteśmy w banku, możesz wziąć kredyt.
Ja pracuję w galerii i bank pocztowy też jest w galerii. I my pracowaliśmy naprzeciwko siebie. Panią Magdę znałam, to też poznałam te następne panie. Zawołały mnie do placówki bankowej, żeby im nie pomogła, bo im brakuje do planu w kredytach. A ja się pytałam, że raczej chyba nie dostanę tego kredytu, bo jednak y, moje zarobki na to nie pozwolą. One mówiły, że nie ma problemu, my wszystko załatwimy.
Poszła pani na to?
Poszłam na to.
Czemu?
No bo wierzyłam im. Jednak to były pracownice banku.
Potrzebne były pani te pieniądze?
Mi nie były potrzebne te pieniądze. Ale chciałam im pomóc. Tym bardziej, że znałam panią Magdę już bardzo długo i wiedziałam, że można jej zaufać na tyle, że one dotrzymają słowa.
Fajne dziewczyny były. Było tak, tak fajnie, że często do nich tam posiedziałam, pogadałam. Nie wiem, oni po prostu chyba y, chcieli tej przyjaźni. Y, no nic nie wyczułam w ich y, takiej i Magda, i Karolina, i Justyna byli po prostu bardzo, bardzo mili. Jak już byliśmy tak bardziej, wie pan... Y, y, tak.
Zaprzyjaźnieni?
Przyjechała do mnie do domu Gosia, a weźmiesz, y, potrzebujesz jeszcze jakieś pieniądze, będziesz miała z tego korzyści. My ci pomożemy, nie będzie ci tak ciężko, jak weźmiesz kredyt.
Gdzieś przeszło dwa lata temu, ta jedna mówi, panie Leszku, nie chce pan po czterysta złotych dostać tygodniowo? Ja tak się wahałem, ale po trzech miesiącach mówię, to ja chyba wejdę, wie pan. Coś to by nie była zła sumka, to się zgodziłem.
Na co?
Na, ten, na kredyt, że wezmę kredyt.
Duży?
trzydzieści tysięcy to było.
Pierwsza umowa na czterdzieści tysięcy.
Pierwsza.
Pierwsza.
Czyli było więcej?
Oczywiście.
Ile?
Mm, razem siedem.
Na ile w sumie?
Około dwieście tysięcy.
Pani dużo pieniędzy ma do spłacenia?
dwieście tysięcy ponad.
Zaciągnąłem trzy kredyty. Pierwszy to było około czterdzieści tysięcy, drugi około pięćdziesiąt tysięcy.
Podpisywałem, a one te pieniądze same brały.
A to pan nie dostał nigdy tych pieniędzy?
Nigdy.
To po co pan brał kredyt?
No bo, że one będą spłacać.
Ale miał pan dostawać jakieś pieniądze z tego?
czterysta złotych tygodniowo.
Z odsetek? Z czego?
No z tego kredytu.
Tak panu powiedziały.
Tak, tak.
I dostawał pan?
Jak, nieraz nie, a jak się upominałem, to a się spóźniła, albo ona nie dopatrzyła, wie pan, i, i po jakimś czasie znowu, także regularnie tego nie było.
Na ile pieniędzy w sumie pan ma te kredyty? Na jaką kwotę?
Na przeszło dwieście tysięcy mnie przewróciły.
Dziś już wiadomo, że w podobny sposób do zaciągnięcia kredytów w różnych bankach nakłoniono około pięćdziesięciu osób. Suma tych kredytów to blisko